Cześć, mamy tutaj do obliczenia logarytmy i zobaczcie, po prawej stronie są różne wzory. Będziemy stosować definicję logarytmu, czyli zaczynamy od tego, że jeśli mamy logarytm przy podstawie a z b równa się c, no to znaczy, że sprawdzamy, do jakiej potęgi podnieść a, i to będzie nasze c, żeby dostać wynik b, czyli a do c równa się b. Jeśli mamy w związku z tym napisany tutaj logarytm przy podstawie dwóch z sześćdziesięciu czterech, to sobie dopiszmy, że tutaj to się równa c, czyli dwójka to będzie nasze a, zgodnie ze wzorem, to będzie a, a tutaj będzie b. Czyli możemy to sobie zapisać jako ten drugi wzór. A do c równa się b, czyli dwa do c równa się sześćdziesiąt cztery. No i teraz musimy sobie to przekształcić. Zapiszemy sobie w takim razie sześćdziesiąt cztery jako potęgę dwójki, tak? Bo to jest dwa do c i to się równa dwa do potęgi szóstej, czyli z tego wnioskujemy sobie, że skoro mamy te same podstawy dwa i dwa, to znaczy, że c równa się sześć i w związku z tym wynik naszego logarytmu to jest sześć, czyli dwa do sześć trzeba podnieść, żeby mieć sześćdziesiąt cztery. A teraz tu jest też pytanie, dwa do jakiej potęgi podniosę, żeby dostać pięćset dwanaście? No to można sobie z-, zgodnie z definicją, to tak jak wcześniej rozpisać, albo wiemy, że dwa do potęgi dziewiątej to będzie pięćset dwanaście, czyli wpisujemy sobie od razu wynik dziewięć. No tutaj mamy bardziej skomplikowanie, to sobie rozpiszmy. To będzie równe c i zgodnie z definicją robimy sobie dwa, czyli ta podstawa do potęgi c równa się jedna trzydziesta druga. I teraz zamieniamy jedną trzydziestą drugą na dwójkę do jakiejś potęgi, czyli będzie dwa do c równa się jeden przez dwa do pięciu, zgadza się? E, I jednocześnie możemy jeszcze, e, zrobić sobie odwrotność. E, zastosujemy tutaj ujemną potęgę, czyli to będzie równe dwa do minus pięciu. I teraz widzicie, tu, widzicie, tu jest dwa do c równa się dwa do minus pięciu, to znaczy, że c będzie równe minus pięć. Teraz następny. Tutaj też to będzie równe c, a, i wiemy, że to będzie dwa do c równa się jedna tysiąc dwudziesta czwarta, czyli, e, jedna tysiąc dwudziesta czwarta to jest jeden przez dwa do dziesiątej, bo ty-, tysiąc dwadzieścia cztery to jest dwa do dziesiątej. E, I teraz możemy znowu sobie zrobić odwrotność, żeby mieć jako podstawę dwójkę, czyli to będzie dwa do minus dziesiątej, czyli c jest równe minus dziesięć. Wiemy, że dwójkę trzeba podnieść do minus dziesiątej potęgi, żeby dostać tysiąc dwadzieścia cztery. Teraz następny logarytm o podstawie dwa ze sto, zero sto dwadzieścia pięć. Zapiszmy sobie, że to jest c i wiemy już, że dwa do c będzie równe zero sto dwadzieścia pięć. A wiecie, że sto dwadzieścia pięć setnych to jest jedna ósma. jedna ósma. Bo łatwo to sobie, em, wymyślić, bo zero dwadzieścia pięć, tak, to jest jedna czwarta, a to jest połowa jednej czwartej. E, czyli tu możemy sobie jedną ósmą zapisać jako jeden przez dwa do trzeciej i znowu odwrotność zróbmy, czyli ujemna potęga dwa do minus trzeciej, czyli c będzie równe minus trzy.
Teraz tutaj. Do jakiej potęgi trzeba podnieść czwórkę, żeby dostać dwójkę? No, trzeba tę czwórkę spierwiastkować, prawda? Czyli wynikiem naszym będzie pierwiastek, czyli potęga to będzie jedna druga. A jak to zrobić z tą literką C? No zapiszmy, że to będzie C, czyli wtedy wiemy, że cztery do C równa się dwa. Tak. No i teraz widać, że cztery do C, cztery do jednej drugiej to będzie równe dwa. Teraz lecimy do następnego przykładu. Do jakiej potęgi podniesiemy czwórkę, żeby dostać ósemkę? Zapisujemy sobie C, czyli mamy cztery do C równa się osiem i zamieńmy sobie tutaj na podstawę dwójki, bo tak to nie jest łatwo ocenić, prawda, co to będzie. E, czyli dwa do C zamieniamy sobie na dwa do kwadratu, prawda, i do C, czyli będzie dwa do dwa c równa się dwa do trzeciej. I to znaczy mamy podstawę dwa i dwa, czyli dwa do c równa się trzy. dwa c, przepraszam, równa się trzy, czyli c będzie równe trzy drugie. trzy drugie podzielimy przez dwa, dwa obustronnie. To też mamy tutaj równa się c, czyli cztery do c równa się tysiąc dwadzieścia cztery. Zamieniamy czwórkę na dwójkę do kwadratu, czyli mamy dwa do dwa c e, równa się tysiąc dwadzieścia cztery, to jest jako dwa do dziesiątej zapiszemy. To znaczy, że dwa c równa się dziesięć, czyli c będzie równe pięć. Teraz tutaj to się równa c, czyli c do czwartej równa się, przepraszam, <laughs> cztery do c i cztery do c równa się jeden przez pierwiastek z dwóch. Zamieniamy sobie to na potęgi dwójki. dwa do dwóch c równa się jeden przez dwa do jednej drugiej, czyli to będzie dwa do minus jednej drugiej. Od razu zrobiłam odwrotność. No i teraz z tego wynika, że dwa c równa się minus jedna druga i dzielimy przez dwa i wychodzi nam minus jedna czwarta. No i teraz następne. Znowu tu sobie piszemy równa się c, czyli pierwiastek z dwóch do c będzie równe cztery. Teraz możemy zapisać to jako potęgi, czyli dwójki dwa do jednej drugiej i jeszcze do c, czyli tu mnożenie, równa się dwa do kwadratu. No i z tego wynika, że jedna druga c musi być równa dwa. jedna druga c równa się dwa, mnożymy obustronnie przez dwa i wychodzi nam cztery. Teraz następne. To się równa c, czyli pierwiastek z dwóch do c równa się trzydzieści dwa. I zapisujemy teraz, to będzie dwa do jednej drugiej i do c, czyli mnożenie. A po drugiej stronie mamy dwa do piątej, to znaczy, że jedna druga c równa się pięć. Jak wymnożymy przez dwa, to będzie to równe dziesięć, czyli c równa się dziesięć. Teraz tutaj równa się c, czyli trzy do c równa się pierwiastek z trzech. No, teraz wiemy, że pierwiastek to jest jedna druga, od razu możemy sobie zapisać tak naprawdę jedna druga. Do jakiej potęgi podnieść trójkę, żeby dostać pierwiastek z trzech? No po prostu do jednej drugiej.
A tutaj to się równa c, czyli mamy trzy do c równa się pierwiastek z dwudziestu siedmiu. Przekształcamy sobie, czyli mamy trzy do c równa się dwadzieścia siedem, to będzie trzy do trzeciej i jeszcze mamy pierwiastek, więc jeszcze do jednej drugiej, prawda? I to znaczy, że tu będą wymnożone potęgi, tu wyjdzie trzy drugie, czyli c równa się trzy drugie. I tu wychodzi równa się trzy drugie. Teraz tutaj to się równa c, czyli trzy do c równa się jedna osiemdziesiąta pierwsza. Zapisujemy <clears throat> jako potęgi trójki, czyli trzy do c równa się jeden przez trzy do czwartej, <clears throat> czyli to się równa trzy do minus czwartej. No i z tego wynika, że c równa się minus cztery. Tutaj wpiszę minus cztery. I teraz następnie tutaj się równa c, czyli pięć do c równa się sześćset dwadzieścia pięć. To znaczy, że pięć do c równa się pięć do czwartej, czyli c równa się cztery, tak? Bo sześćset dwadzieścia pięć to jest pięć do czwartej potęgi. I jeszcze ostatni przykład w tym zadaniu, czyli pięć do c równa się zero zero cztery. Od razu zapiszę to sobie jako cztery setne. A to znaczy, że pięć do c równa się jedna dwudziesta piąta. Jak podzielicie cztery przez sto, skrócicie przez cztery, no to wtedy wychodzi jeden dwadzieścia pięć. I teraz zapiszmy sobie, że pięć do c równa się jeden przez pięć do kwadratu, czyli pięć do minus drugiej, prawda? Bo robimy odwrotność, czyli c będzie równe minus dwa.